Konferencja pod tytułem Człowiek, zdrowie, jakość życia obejmowała całościowo problemy każdego z nas, od medycyny przez psychologię po politykę.
To nie jest tylko medycyna, dlatego taki mamy podtytuł tej konferencji: Interdyscyplinarny wymiar zdrowia. Dotyczy to zarówno przede wszystkim stylu życia, również uwarunkowań psychologicznych, społecznych, ekonomicznych. Zdrowie jest towarem, jakość życia jest towarem. O tym również tutaj mówimy.
Jednym z prelegentów był doktor Andrzej Nabzdyk, lekarz, który jako jedyny przeżył katastrofę śmigłowca lotniczego pogotowia ratunkowego niedaleko Środy Śląskiej w dwa tysiące dziewiątym roku. Na swoim przykładzie opowiadał o problemach ludzi po amputacjach.
Generalnie rzecz biorąc, właśnie ta jakość życia niestety idzie za mną no bez mała cały czas, nie? Bo jako że jestem lekarzem z wykształcenia, w tej chwili pracuję w szpitalnym oddziale ratunkowym, wobec czego jak gdyby są no, rozmaite aspekty dokładnie tej samej pracy. Nie przeczę, że też tak jakby po własnych doświadczeniach w zakresie no, zaopatrzenia ortopedycznego no, no, przyjąłem pewne elementy wiedzy, pewien, pewien zasób wiedzy i się naraz okazało, że wcale nie jest tak świetnie jak gdyby w naszym kraju. Powiedziałbym, że jest tragicznie pod wieloma względami.
Poruszany był także problem wypalenia zawodowego.
Palenie e, zaczyna się od zapalu. Żeby się wypalić, musimy się zapalić. I ten zapał, który na początku może być tak wysoki, taki, taki w postaci tych, jak dzisiaj pokazywałam na obraz, takich fajerwerków, takiej fascynacji z pracą. I w tym momencie człowiek nie widzi, że już przekracza pewne granice swoich zasobów. Można dobrze pracować, można intensywnie pracować, ale trzeba wiedzieć, kiedy i powiedzieć sobie stop, na dzisiaj jest koniec, co można przenieść na jutro, to jest takie planowanie swojej pracy w każdym zawodzie.
Nasze zdrowie, styl i jakość życia zależy od bardzo wielu czynników. Warto je wszystkie poznać, by podnieść zarówno jakość naszego życia, jak i zdrowia.